Cześć, w dzisiejszym odcinku testujemy LG. Z wyglądu ciężko stwierdzić, ale jest to F70. W tym miejscu zazwyczaj mówię, jaki to wygląd smartfona jest zniewalający lub nieudany. Dzisiaj tego nie uczynię, bo robiłem to w przypadku recenzji L90 czy L65. Wszystkie te smartfony są wręcz identyczne, z nielicznymi drobnymi różnicami. Głównym detalem odbiegającym od innych słuchawek LG są wygięte poziome krawędzie telefonu. Jest to nawiązanie do LG G3 i wnioskuję, że linia F Koreańczyków miała być rzekomo lepsza od L. Moim zdaniem wszystkie smartfony z obu grup cechują się podobnymi atutami i wadami, więc w sumie można było je ze sobą złączyć. Drugim czynnikiem jest trochę inny kształt oka aparatu. Jak sami widzicie, obeznane w temacie osoby są w stanie to przyuważyć. Dla wszystkich innych L65 czy F70 to jest to samo. Zmieniając telefony, aż sam się pogubiłem, która bateria do którego przynależy. Zupełnie podobne faux pas można popełnić z klapkami. Smartfony LG są po prostu jak Samsungi sezon temu, nie do odróżnienia. O wytrzymałości budowy, jak i jej spasowaniu powiem nieco więcej, bo w tym przypadku ta kwestia odbiega trochę od pozostałych braci testowanego dzisiaj modelu. Zastosowane syntetyki są jak najbardziej poprawne, więc mogę rzec, że wręcz bardzo dobre. Producenci coraz większą uwagę przykuwają do wykonania, przez co smartfony nawet te w średniej półce cenowej już nie wyglądają tak kiczowato i tandetnie co 2 lata temu. Lg F70 jest idealnym tego przykładem. Tył urządzenia pokryty jest plastikiem chropowatym z wyraźnymi, wyczuwalnymi wypustkami. Ma to za zadanie maskować rysy, zapobiegać im oraz poprawić chwyt w dłoni. Z tych wszystkich zadań wywiązuje się wyśmienicie. Na moim egzemplarzu w niektórych miejscach widać gdzieniegdzie małe przetarcia, więc wnioskuję, że po dłuższym czasie tył będzie do wymiany. Jeżeli będzie zależało użytkownikowi na nienagannym outficie, no niestety będą dodatkowe koszty. Spasowanie materiałów jest dobre, ale nie aż tak fenomenalne co w L90. Gdy mocniej złapiemy dzisiejszego bohatera, to wyda on popiskiwania, skrzypnięcia, czym dobitnie będzie nam dawał do zrozumienia, że ma już dość tego testu. No niestety, mój drogi, u mnie nie tak łatwo i przyjemnie. Trzeba pocierpieć na dobrą ocenę. Pomimo że w moim eksperymencie F70 wypadł tak sobie, to nie mogę powiedzieć, aby wyhaczona przeze mnie wada doskwierała na co dzień w użytkowaniu. W pracy F70 jest solidnym, wytrwałym smartfonem. Krawędzie obudowy posiadają przyciski i sloty w charakterystycznych miejscach, ale żeby było wszystko jasne, to i tak o tym sobie powiemy. Tak więc na lewej krawędzi odnajdziemy przyciski regulacji głośności, które mają tendencję do maskowania się. W pierwszym dniu użytkowania F70 szukałem tych regulatorów podczas rozmowy telefonicznej, szukałem, szukam, nigdzie ich nie ma. Zdziwiony i zmieszany jednocześnie postanowiłem zakończyć rozmowę i dokładnie przeszukać obudowę. Na całe szczęście odnalazłem te dwa nicponie nachylone pod drobnym kątem do boku urządzenia na lewej flance.
Jak się pewnie domyślacie, są one bardzo słabo wyczuwalne pod palcem. Po prawej stronie producent umieścił włącznik, u góry złącze jack 3,5 mm, mikrofon multimedialny oraz port podczerwieni do sterowania m.in. telewizorem. Dół został przewidziany na złącze micro USB. Na froncie urządzenia zapomniano jak zwykle w przypadku Koreańczyków czujnika światła. Już się nadenerwowałem z tego powodu w teście L90, więc kolejny cios przyjmuję na klatę i jadę z testem dalej. Tym razem producent poskąpił również diody. Tak, tak, wiem, cięcia kosztów. W końcu dioda to wydatek rzędu 100 tysięcy dolarów na jeden smartfon. Mam nadzieję, że wyłapaliście sarkazm. Z przodu producent umieścił głośnik rozmów, przyznać muszę, że dobrej jakości, kamerkę do wideo rozmów o rozdzielczości 0,3 megapiksela oraz czujnik zbliżeniowy. Pod ekranem umieszczono przyciski systemowe, do których nie mam zastrzeżeń. Z wyświetlaczem w tym modelu LG sobie pofolgowało. Przekątna 4,5 cala przy rozdzielczości 480 na 800 pikseli daje zniewalający efekt sitka. Możecie sobie w tym momencie zatrzymać film, udać się do kuchni po sitko, czym większe otworki, tym lepiej i przez nie oglądać ten test. Dzięki temu dowiecie się, jak mniej więcej wygląda obraz w F70. Zagęszczenie pikseli ledwo co zmieściło się w barierze 200 ppi, 8 jednostek mniej i byłby międzynarodowy skandal z LG w roli głównej. Wyświetlacz ratuje odwzorowanie barw, które stoi na bardzo dobrym poziomie. Kolory są dobrze nasycone, z fajnym balansem bieli, dobrym kontrastem. Czerń już nie wpasowuje się w jakość pozostałych barw, bo jej szarawy odcień dosyć intensywnie wpada w oko, lecz w interfejsie Koreańczyków czerń jest rzadkim widokiem, przez co można te małe potknięcia im wybaczyć. Jak się pewnie domyślacie, oczywiście niektórzy z Was, technologia ekranu to LCD IPS. Nareszcie F70 czymś miłym mnie zaskoczył. Chodzi o kąty widzenia, które spokojnie można porównywać z niejednym droższym modelem, choćby HTC One M7. Takie zestawienie mówi już samo za siebie. Na degradację barw narzekać nie mogę, bo praktycznie nie występuje, podobnie jak niepowołane efekty na ekranie. Duża okejka. Jasność podświetlenia ekranu jest całkiem przyzwoita. Pomimo że zawsze ręcznie trzeba zmieniać wartość podświetlenia, to i tak nigdy nie przyszło mi męczyć się spadającym na ekran słońcem. Rzeczywiście, mogło być trochę lepiej, ale szczególnych zastrzeżeń nie mam. Ekran pokrywa jednolite szkło Gorilla Glass 2, które ma za zadanie chronić front przed rysami i odpryskami. Mój egzemplarz testowy nie posiada nawet najmniejszej ryski, więc sprawą oczywistą jest stwierdzenie, że F70 nie boi się ostrych przedmiotów czy choćby kluczy w kieszeni. Z tyłu F70 odnajdziemy głośnik multimedialny oraz aparat o rozdzielczości 5 megapikseli wsparty diodą LEDową. Przyznać muszę, że fotki F70 robi wyśmienite, jak na swoją półkę cenową. Szczegółowość w trybie makro jest bardzo dobra, gorzej jest już trochę, gdy oddalimy się od fotografowanego przedmiotu. Smartfon należycie odwzorowuje barwy, dlatego na fotkach raczej kolorystycznego zgrzytu nie będzie. Kontrast jest odpowiedni, więc fotografia jak najbardziej na plus.
Filmy kręcone w Full HD przy 30 klatkach na sekundę zrobiły na mnie piorunujące wrażenie, szczególnie te kręcone na zoomie. Nie uwierzycie, ale na zbliżeniu nie widać pikseli i obraz jest równie ostry co w pełnej rozdzielczości. Byłem naprawdę zdumiony, że średniak coś takiego potrafi. Aparat godny polecenia, ale co z podzespołami? Nie omieszkam tego sprawdzić. Sercem smartfona jest czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 400 o taktowaniu 1,2 GHz oraz architekturze Cortex A7. Nie uwierzycie, ale specyfikację odkryłem, nie zaglądając do notki producenta. Skąd to wiedziałem? Otóż nie trudno zauważyć, że LG obrabowało magazyn Qualcomma ze Snapdragonów 400, bądź skorzystała ze zniżki na te procesory od tego producenta i kupiło cały karton, ba miliony takich kartonów, bo w co drugim smartfonie Koreańczyków takie chipsety występują. Oczywiście do pary idzie Adreno 305, bo jakżeby inaczej. 1 GB pamięci RAM to akurat standard. Teraz nastąpi druga bardzo duża nagana w kierunku F70. Ilość pamięci wbudowanej dla użytkownika wynosi jedynie 4 GB, z czego do naszej dyspozycji jest ponad 1 GB. Co to oznacza? 4 aplikacje z Google Play na krzyż i to koniec naszych zakupowych wojaży w markecie z programami. Niestety 4 to nie jest liczba przypadkowa, bo bardzo łatwo zapchać F70 taką liczbą gier. Mam zainstalowane 6 aplikacji, a telefon informuje mnie o braku pamięci na kolejne apki. Oczywiście można przenosić niektóre programy na kartę SD, ale nadmieniam, że nie tyczy się to wszystkich tytułów. Lg f70 to nie telefon dla graczy. Nakładka systemowa Optimus UI jest, jak zawsze podkreślam, fantastycznie personalizowana. Możemy zmienić wszystko, o czym tylko pomyślimy, co tylko zapragniemy. Dochodzą do tego różne bariery wizualne i aż miło jest korzystać z takiego smartfona. Jedno oczywiście może boleć, a chodzi o barwy jak w przedszkolu, momentami zbyt kolorowo. Jeżeli wam to nie przeszkadza, to na pewno będziecie zadowoleni z tego launchera. Oferowany dźwięk jest w porządku, ale momentami na głośniku zewnętrznym nieczyste nutki są aż zbyt słyszalne. Nie jestem zwolennikiem katowania osób wokół mnie piosenkami, które słucham, dlatego zawsze zaopatruję się w słuchawki i ten sposób relaksu preferuję. Z tego też względu większy nacisk stawiam na zestaw słuchawkowy, a w tym aspekcie F70 sprawuje się znacznie lepiej. Aplikacja muzyczna nie jest jakoś szczególnie piękna, prosta, surowa apka bez wodotrysków ani nowoczesnych feature'ów zachwycać nie może, ale swoje zadanie wykonuje nienagannie. Odnośnie filmów to jest średnio. Telefon z DivXami sobie nie radzi, ale za to otrzymaliśmy na pokładzie dwa ciekawe bajery zerżnięte z Samsunga. Pierwszy z nich to możliwość oglądania klipów w okienku pop-up, drugi to śledzenie wzroku użytkownika, gdy nie będziemy patrzeć na odtwarzany film. Telefon szybko, pojęcie względne, go zatrzyma.
Przeglądanie internetu nie będzie wygodne ze względu na słabą rozdzielczość, której żaden bajer, żaden super, hiper, ekstra bajerancki gadżet nie zrekompensuje w całości. Jeżeli nie grzeszycie sokolim wzrokiem, to dla Was większej różnicy nie będzie. Grunt, aby strony szybko się wczytywały. To akurat mogę zagwarantować dzięki modułowi LTE, który jest niezaprzeczalnie atutem tej słuchawki. Jeżeli lubicie surfować w sieci i macie duży pakiet internetu LTE, to możecie nawet polubić testowany dzisiaj model. Podsumowując, LG F70 to model wizualnie nieodróżniający się od całej rodziny L i F. Multimedia są przyzwoite, aparat świetny, ale bardzo boli fatalna rozdzielczość oraz tragiczna ilość pamięci na aplikację. Ten model na pewno nie jest sprzętem dla graczy oraz wyrafinowanych wielbicieli pokładów aplikacji w Google Play. Ten telefon mogę polecić tylko specyficznej i dosyć wąskiej grupie osób. Zaliczasz się do niej? Zastanów się poważnie nad LG F70. To tyle z mojej strony, dziękuję Ci bardzo za wytrwanie do końca odcinka. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, to nie zwlekaj, bo przepadną Ci inne testy ciekawych smartfonów i tabletów. Jeżeli masz pytania, jakie urządzenie wybrać, to kieruj je do mnie i do innych smartfonowych pomocników zgromadzonych na moim Facebooku podanym na końcu filmu, jak i w opisie. Każdy chce kupić jak najkorzystniej sprzęt elektroniczny, dlatego możesz skorzystać w opisie z wyszukiwarki najciekawszych ofert. Jeżeli chcesz być na bieżąco z technologicznymi sprawami, to zapraszam na moją nową stronę www.mobileo.net, gdzie można będzie również przeczytać testy innych ciekawych urządzeń. Oczywiście zachęcam do odwiedzenia mojego Instagrama oraz zostawienia motywującej łapki pod filmem. Cześć i do następnych odcinków.